Dzień dobry.
Hello!
Witam Was w piękny niedzielny poranek.
Jest pięknie.
Tak.
Ja nie chcę wracać do domu.
Witają Was Eleonory w podróży.
Eleonory w podróży.
Ten głupi żart dla tych, którzy się pukają w czoło i się zastanawiają, co tu się kurde dzieje.
No właśnie, opowiedzmy, jak to się stało, że tak się stało.
Powstał w taki sposób, że w ubiegłym roku na wakacjach zaczęłyśmy nadawać takie live razem, ponieważ uważamy, dajcie znać, czy wy też, że nasze różne energie fantastycznie ze sobą współgrają. I ktoś napisał nam w komentarzu, że takie z nas Eleonory, takie, takie Eleonory.
Gdzie jest Fryderyk? Co to są za Eleonory?
Co to są za Eleonory, gdzie jest Fryderyk? No i właśnie wtedy powstała taka koncepcja Eleonor w podróży, którą pokochaliście. Bardzo często piszecie nam w prywatnych wiadomościach, że czekacie na kolejne podróże Eleonor, więc dziś jest ten dzień, kiedy widzimy się po raz drugi.
Tak. Tak, a ponieważ podróżujemy też z Magdą prywatnie w różne miejsca i potem prezentujemy Wam różne sposoby na spędzanie czasu w tych miejscach według naszych energii, no to właśnie jakoś tak to się poskładało, że bardzo Wam się to spodobało, więc dlatego kręcimy dla Was i dlatego witamy Was w tym Eleonory w podróży.
Tak. A dziś będzie o tym, dlaczego nie wypowiadamy swoich marzeń na głos i jak bardzo to jest ważne i jak bardzo mogą nam pomóc w realizacji naszych marzeń ludzie, inni ludzie, fajni ludzie, czasem tacy, których znamy, a czasem tacy, których w ogóle nie znamy.
No ale weź, jak powiem na głos, to to będzie miało taką moc i, i głupio nie zrobić potem.
No właśnie, nie? Ja sobie tak pomyślałam, wczoraj miałam taką myśl, że ludzie często mają takie, ja zresztą sama jestem winna temu, że często mówię, o ja też mam takie marzenie, albo o ja też kiedyś miałam takie marzenie, albo wiecie, to trochę tak na zasadzie przypomina mi się, że mam takie marzenie, jak mi ktoś o tym mówi, a to dlatego, że ja sama nie mówię o nim wystarczająco głośno, często i tak dalej, co powoduje, że niestety w związku z tym nie realizuję również tego marzenia, ponieważ nie myślę o nim wystarczająco często i nie mówię o nim wystarczająco często.
Wiesz co, to mi się przypomniało z tymi marzeniami, <laughs> fantazjami noworocznymi.
Mhm.
Ja też kiedyś spisałam taką fajną kartkę, tylko o niej zapomniałam. I znalazłam ją w grudniu i miałam takie, kurde, no to mogłam zrobić i to mogłam zrobić, tylko w ogóle o tym po prostu w ferworze życia zapomniałam. I teraz już po prostu mam swój zeszyt z bucket list na widoku i go kartkuję raz w tygodniu, przeglądając, co mogę zrealizować i co mogę właśnie głośno zakomunikować, bo też pewnie się zorientowaliście, że jak ja mam potrzeby, czegoś szukam, czegoś potrzebuję, to o tym piszę, o tym mówię, a też jak wy powiemy pewne rzeczy, że o Boże, marzy mi się coś tam, no to to jest też taki rodzaj decyzji w nas, że to nie jest na tej półce, pamiętacie może z ostatniego naszego wystąpienia, że taka półeczka nigdy nie do zrealizowania, tylko do pogadania, więc to już idzie z tej półki do półki. Chcę to zrobić, naprawdę chcę to zrobić.
Ja pamiętam, opowiem wam, pozwolicie, taką historię sprzed trzech i pół roku, kiedy wpadliśmy razem z moim mężem i z moim synem na taki koncept, że spiszemy sobie swoje marzenia na kartce, włożymy je do, tak wypadło, opakowania po pustym magnezie, bo przywieźliśmy ze sobą na wakacje suplementy i magnez się skończył i miał idealne opakowanie.
Boże, Daniłoś, tylko chyba ty mogłaś przywieźć z wakacji magnes i nie na lodówkę.
No, na wakacje, na wakacje magnes, tak.
Okay.
Włożyłam do tego opakowania tą kartkę z tymi marzeniami. Na całe szczęście mój y, jakiś taki mały, ale jednak cień krytyczności powiedział: zrób zdjęcie, gdyby zginęło. Uwaga. Po czym y, plastrem zakleiliśmy te opakowanie, poszliśmy na plażę, zakopaliśmy to i nazwaliśmy to kapsułą czasu. I ustaliliśmy ze sobą, że po trzech latach przyjedziemy w to miejsce, żeby wykopać tę kapsułę, po to, żeby zobaczyć, czy nasze marzenia się zrealizowały. I teraz uwaga, bo są dwa wątki. Jeden jest taki, że na całe szczęście zrobiłam zdjęcie tej kartki, ponieważ po jakimś około roku dotarło do mnie, że jak ja mam zrealizować te marzenia, skoro ja sobie ich nie czytam od roku. To, to w ogóle jest jakiś absurd.
A, ale ja ci opowiem jak.
Napisałam i w ogóle, a one się same spełnią, nie? No, więc jak zorientowałam się, że mam to spisane, to zaczęłam zaglądać do tego, że tak powiem, do tej kartki w telefonie raz na jakiś czas po to, żeby sobie przypomnieć, co to ja się sama ze sobą umówiłam, że zrobię. Natomiast no, druga rzecz, której już nie mogłam przewidzieć, a która również okazała się być znamienna, była taka, Basia wie, bo nawet mnie pytała, w zeszłym roku pojechaliśmy wykopać tę kapsułę i okazało się, że w okolicy, w której ją zakopywaliśmy, o coś tam za nami ten kopie.
Ja chciałam ci powiedzieć, że to się tak nie da jak na Bali, że pójdę wyłączyć cykady, bo musiałabym zejść z drugiego piętra, wiesz? Także dzisiaj musi, musicie to znosić, jeśli dajcie znać, czy słyszycie te ptaki i tego pana, który coś skrobie.
Tak. Te wszystkie dźwięki w tle. Tak. Okazało się, kochani, że nasza kapsuła czasu została przysypana na wydmie o przynajmniej jakiś metr, półtora, w sensie tak do pasa wyżej jest ta górka, która była, a wiem po zdjęciach i po zakopanym tam y, płotku, który jest prawie przykryty tą wydmą, a nie był przykryty, bo sięgał mi do pasa, kiedy kopałam tę kapsułę, więc uznaliśmy, że nie będziemy już niszczyć dziedzictwa narodowego i przyrodniczego Italii i, i Półwyspu Lido. Po prostu zostawiliśmy tą kapsułę dla potomnych tam, ale to był fajny taki dla mnie, takie uzmysłowienie właśnie a propos też moich przekonań, że ja sobie coś zakopię, a to się tak, tak jeszcze parę lat temu, nie? A to tak magicznie się ma samo wydarzyć i potem no wydarzyło się dlatego, znaczy nie wszystko, tak powiedzmy siedemdziesiąt procent, ale to się nie wydarzyło, tylko to zrealizowałam.
No ale wydarzyło się. A okej.
No właśnie. Ale gdybym nie zrobiła tego zdjęcia, to by się nie stało.
To ja mam teraz alternatywną opowieść.
Dawaj.
A mianowicie ja co roku, jak robię mapę marzeń w styczniu, to jeszcze piszę do siebie list.
Mhm.
List z perspektywy końca roku.
Mhm.
Czyli w tym roku w styczniu pisałam do siebie jakby w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo taki rok mamy, nie?
Mhm. Tak.
Okej. Okay. No i piszę, droga Basiu, to był wspaniały rok. I opisuję, co się w tym roku wydarzyło, oczywiście z poziomu fantazji swoich i potrzeb, ale potem ten list chowam w kopertę i chowam go razem z choinką.
Mhm. Mhm.
Czyli go nie oglądam i nie wiem, co tam jest.
Mhm.
I powiem Wam, że realizowalność tego u mnie to tak zazwyczaj jest jeszcze z, z obsługą dwuletnią, ale już sam fakt, słuchajcie, że my o czymś myślimy i że to przelewamy na papier, już to powoduje, że tam się trzydzieści do czterdziestu procent naprawdę samo materializuje w taki sposób, że idzie w to energia jakakolwiek, więcej niż tylko myśl i fantazja. Ale oczywiście polecamy Wam zdecydowanie tą wersję jednak.
Być jednak w kontakcie często z tym marzeniem, tak. Ja zresztą rok w rok od dwóch lat robię taki eksperyment, że w grudniu zachęcam, no w tym roku to wypadło w pierwszych dniach stycznia, tutaj właśnie między innymi naszą społeczność do tego, żeby wysyłały listy ze swoimi intencjami na rok i potem końcówką roku w grudniu odsyłamy te listy na koszt osób, które je wysłały.
Tak.
Zrobiliśmy już raz taki eksperyment i przepiękne dostałam wiadomości od osób, które je otwierały i były wzruszone tym, że zrealizowały swoje marzenia. A ja w domu cały czas trzymam listy osób, które wysłały mi je dwa i pół roku temu, które napisały listy do siebie, które ja przetrzymuję w swojej personalnej szafie i w styczniu przyszłego roku, <laughs> czyli roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, wypada dokładnie trzy lata od kiedy mi je wysłały i ja je będę też im odsyłać, więc to są, popatrzcie, to są fajne mechanizmy, yy, takie symboliczne, bo nawet jeżeli my mamy zdjęcie tego listu, tak jak ja potem finalnie yy, zaglądałam do tego, to, to nie zmniejsza tego takiego też a propos tego, co mówiliśmy w klubie w piątek, tej romantyczności, bo jak tak czy inaczej symbolicznie otworzę ten list po czasie, w którym się umówiłam, to mogę celebrować, że zrobiłam, że do, do, jakby dopięłam tych swoich marzeń i to jest bardzo wzruszający moment, kiedy otwieramy sobie taki list, znowu nam tam coś, teraz dla odmiany alarm, tak mają wysoko wrażliwi.
Nie słuchaj. Okej.
I jak sobie otwieramy taki list i mówimy sobie, okej, dobra, to się udało, albo właśnie nie udało się, bo ty tego nie lubisz, tylko zrobiłam to, nie?
Zrobiłam, zrobiłam. Tak.
No.
Słuchajcie, ale werbalizowanie i mówienie ludziom o swoich potrzebach, o swoich marzeniach jest bardzo ważne. I mnie się tutaj przypomina, jak parę lat temu byłam na takim dużym evencie i tam już nie występował główny trener, tylko jego, jego współpracownicy, takie jego prawe ręki. Można tak powiedzieć? Już powiedziałam.
<laughs> Nie, ale...
Okej, jego prawe ręki. Poproszę wszystkich analityczno-krytycznych, żeby napisali teraz, jak to się poprawnie wymawia.
E, I wszystkich złośliwców uprzedzam, że i tak będą prawe ręki. No, więc ja się wtedy zachwyciłam tym modelem biznesowym i pomyślałam sobie, że ja też bym tak chciała. I od tego marzenia przeszło do działania. Czyli gdziekolwiek ja szłam na różnego rodzaju wydarzenia, to ja zawsze podchodziłam, przedstawiałam się, mówiłam, kim jestem, jakie szkolenia robię, że jestem chętna do współpracy, do połączenia sił. I tak trafiłam na naszą panią prezes, na Magdę Balcerzak, gdzie też jej to zakomunikowałam na jakimś evencie, w którym, na którym ona występowała, miała swoją jakąś prelekcję.
Mhm. Mhm.
I dostałam parę tygodni, miesięcy później od niej propozycję poprowadzenia czegoś jeszcze wtedy dla... E, jaki to był projekt e, o, o tych pieniądzach?
Projekt dla Polskiego Doradztwa Finansowego.
Tak.
Mhm.
I zrobiłam dla nich wideo, później kolejne, później się spotkaliśmy już w Heksagonie i tym sposobem od mojej takiej idei, czystego marzenia, fantazji w sercu, poprzez jednak gadanie o tym, dotarłam do tego miejsca, w którym jestem i w którym chciałam być.
Mhm.
Gdybym tego nie wypowiedziała, to by się nic nie stało.
Tak, ale ja mam bardzo podobne doświadczenie z napisaniem swojej pierwszej książki w życiu, która jeszcze z czasów marketingowych była o YouTube, bo, bo to była moja specjalizacja i pamiętam, że marzyłam i mówiłam na głos o tym, że chcę tę książkę napisać. I były osoby, które w tej drodze pomogły mi, słysząc to moje marzenie, je zrealizować. Między innymi jedną z osób, która bardzo mi wtedy pomogła tą książkę wydać, był Michał Sadowski, prezes Brand dwadzieścia cztery, który jak usłyszał, że ja chcę wydać książkę, połączył mnie z wydawnictwem, zarekomendował mnie w tym wydawnictwie. Mnie się wydawało, że to jest nierealne, przecież ja nie znam nikogo, kto wydaje książki, a okazało się, że znam kogoś, kto zna kogoś, kto już to zrobił. I to jest niesamowicie ważne, słuchajcie, że jak mówimy, to nie tylko jest tak trochę jak, nie wiem, z rzucaniem palenia, że jak mówimy innym ludziom, że rzucamy, to oni nas trochę utrzymują w tym postanowieniu i nas pilnują i, i, i przypominają nam o nim, kiedy nam się zapomina. Ale też mówiąc to, powodujemy, że znajdują się ludzie, którzy nam pomagają te marzenia realizować.
Jak to było, że tylko pięć osób dzieli nas od poznania każdej osoby, którą chcemy poznać? Jakiś taki ten łańcuszek jest, że jak wystarczającą ilość osób zapytasz, to zawsze to idzie dalej, tak?
Mhm.
Ty, ja nie znam, ale wiesz co, znam kogoś, kto może znać. Ten ktoś też nie zna, ale powie, kurczę, czekaj, znam kogoś, kto się z tym spotkał. Ten ktoś mówi, ja też nie wiem, ale i tym sposobem przez którąś tam osobę nagle dostajesz połączenie takie, że po prostu szok.
Mhm.
No ale jak siedzisz cicho, no to nic się nie wydarzy.
No ale my nawet tu w Maroku tego doświadczyliśmy, kiedy okazało się, że nasza przewodniczka Agnieszka, która nas tutaj obwozi i zabiera na wycieczki, okazało się, że ma masę wspólnych znajomych z Anią Oszajcą, z kilkoma osobami, które tu są na wycieczce, a siedzi tu od czterech czy pięciu lat i w teorii Nie mamy wspólnych, że tak powiem, przestrzeni biznesowych, więc tak jest rzeczywiście, że bardzo często, kiedy zaczynamy o pewnych rzeczach jak zdarta płyta mówić, jeżeli nam na tym bardzo zależy, to nie ma szans, żeby wszechświat nam nie, przy, nie przyniósł rozwiązania.
Dajcie znać, czy mieliście takie sytuacje, podzielcie się w komentarzu, słuchajcie, swoimi historiami, czy ktoś też tak miał, napiszcie, czy przydarzyło Wam się właśnie, że o czymś powiedzieliście, coś, co wydawało Wam się w ogóle nierealizowalne i nagle to coś się zmaterializowało, bo ktoś powiedział, słuchaj, nawet są takie sytuacje, że ktoś marzy o czymś, a ty mówisz, ja to mam na zbyciu akurat, jeszcze Ci to mogę podarować.
Mhm.
Też mi się chyba takie sytuacje zdarzyły, czy byłam jakby widzem w takich akcjach i rozmowach, gdzie ktoś czegoś potrzebował, a ktoś mu to po prostu podawał, bo miał to właśnie do wydania.
Mhm.
Więc warto komunikować.
Ale ja myślę sobie, że jest jeszcze jeden ważny wątek a propos ludzi. Dlaczego ludzie nam są potrzebni w drodze do realizowania marzeń. Dlatego, że jeżeli teraz już przeniesiemy siłę ciężkości na ludzi, którzy nas znają, to wracając do naszej rozmowy o odwadze i też naszych lękach z piątku, to jest trochę tak, że jeżeli ja znam Basię, a Basia zna mnie, ja wiem, czego ja się boję, Basia wie, czego ja się boję, to mając koło siebie osoby, które znają nasze lęki, jest większa szansa, że te osoby nas zaopiekują odpowiednio w pewnej sytuacji, kiedy my mamy już, wiecie, tak o pół kroku, żeby coś zrobić, ale się wycofujemy, bo się boimy, nie? Czy, czy na przykład właśnie wycofujemy się może niekoniecznie z powodu lęków, ale jakichś naszych takich obaw czy ograniczeń. I wtedy, kiedy te osoby, które są blisko nas, znają te ograniczenia, to są często w stanie nam pomóc je pokonać i te nie przekroczyć.
Mówisz o tej sytuacji na Bali, jak mi się nie chce szukać fajnych apartamentów, a ty nie zadzwonisz po wino?
Tak, dokładnie.
No.
To jest właśnie, to jest, to jest takie poczucie, że nie zawsze musimy opierać tylko i wyłącznie się na sobie, tylko nie, nie bawimy się w Zosię Samosie, tylko takie poczucie, że możemy w danym momencie, nawet wiecie, teraz mi przychodzi do głowy taki abstrakcyjny, znaczy nie abstrakcyjny, tylko właśnie taki typowy przykład, taki w ogóle bardzo przyziemny, czyli w drodze do tego naszego marzenia w pewnym momencie tak po ludzku się zmęczymy i powiemy, mam dość, już nie mam siły, nie chce mi się, w dupie może nie miałem tego robić. I w tym momencie pojawia się ktoś, kto mówi, ej, ale ja ci przypominam o tym, że gadasz o tym od roku i to jest dla ciebie ważne i że to jest tylko taki moment, jesteś zmęczony, ja tu jestem, poklepię cię po, po plecach, po, po, że tak powiem, po przytule, pozwolę ci się wypłakać, to moje, Basia powie, kopnę cię w dupę
Oj tam, oj tam.
i w ten sposób, yy, tak,
Pomogę cię, zmotywuję cię, zaktywizuję cię, no.
i w ten sposób być może zamiast zrezygnować w jakimś momencie takim ludzkim, do, dojdzie do tego, że jednak to, to marzenie się zrealizuje. To tak a propos wczoraj ja siedząc na tej górce, słuchajcie, patrząc jak wszyscy zjeżdżają.
To nie było wczoraj, ty jesteś w ogóle w jakimś innym czasie, wiesz, wakacyjnym. To było w środę.
A no, tak. Ja jestem w innym czasie.
Magda, ty jesteś w czasie, ty jesteś w czasie afrykańskim.
Ja jestem na wakacjach.
Tu jest taki czas, który jest, zawsze jest go dużo. Oni mają zawsze czas. Jak się pytasz kierowcy daleko jeszcze, to on mówi, dojedziemy, dojedziemy wtedy, kiedy dojedziemy.
Tak.
I ty też, no ty jesteś ciągle na tej górce, rozumiem to było wrażenie.
Jestem. Ale jestem właśnie między innymi z wdzięcznością do ciebie i do Magdy, ponieważ ja z dziewczynami się podzieliłam tym, że jak miałam, jak nie, nie chcę was skłamać, ale miałam jakieś dziesięć lat, to było zaraz po tym, jak była komunia, dostałam pierwszy górski rower. I na tym rowerze, nie wiedząc, że istnieją prawa fizyki jeszcze, ponieważ fizyka, wiecie, jest dopiero w czwartej, piątej, to czy tam w szóstej klasie, nie wpadłam na taki pomysł, że po pierwsze te koła są większe niż Wigry trzy, więc po, ponieważ jakby Wigry trzy, prawda?
Wigry trzy.
Nie wiedząc, że to się wydarzy, rozpędziłam się szybciej niż myślałam i również nie przemyślałam jeszcze jednej rzeczy, zahamowałam przed nimi hamulcami, co sprawiło, że przeleciałam przez tę kierownicę i przejechałam twarzą dość sporą ilość po asfalcie.
O.
Miałem, finalnie skończyło się to wstrząśnieniem mózgu i takim gigantycznym strupem na pół twarzy na całe wakacje. Dziewczyny, wiecie o co chodzi, to było straszne.
Obciach.
No i mam taką dość dużą, żeby nie powiedzieć, że taką nawet histeryczną czasem obawę przed górkami. Ja nie zjeżdżam na nartach, ja nie zjeżdżam na snowboardzie z tego powodu. No i jak stałyśmy na tej górce i ja patrzyłam, jak ludzie zjeżdżają, a ja miałam przerażenie w oczach, że tam jest ta górka, to dziewczyny z taką upartością, bo to nie był taki, wiecie, lęk z serii, że nie wiem, o Boże, zabije mnie ze strachu, że tam nie zjadę. Raczej taki dyskomfort na zasadzie, nie wiem, czy chcę. I dziewczyny były uparte i chodziły za mną, mówiły, no chodź, no może zjedziemy, no może zjedziemy, no chodź, no chodź. I za którymś razem widział już do takiej <laughs> świętego spokoju. Mówię, dobra, no, jedźmy.
O, byśmy się odczepiły. I to, to taka deska do surfingu była tak naprawdę, taka duża.
Mhm.
I myśmy na tej desce w trójkę usiadły i zjechały z piskiem, chciałam powiedzieć opon, z piskiem, <laughs> śmiechem i radością i piaskiem między zębami.
Kto widział na Instagramie, ten widział, piasek mieliśmy wszędzie.
Cudownie było. Słuchajcie, ja mam jeszcze taką, jeśli chcecie, pięć kroków do spełnienia wszystkich marzeń. Chcesz poznać?
Tak.
Ono jest super, polecam Wam. Po pierwsze, musisz wiedzieć, czego chcesz. <laughs> I zaś robota. Nie, że przez sen ci przyjdzie albo jakimś cudownym sposobem, tylko po prostu siądź na tyłku, kup sobie, są takie książki nawet, ileś tam marzeń, czy jakichś pomysłów i tak dalej, albo skorzystaj z tego, co pisali ludzie na naszym ostatnim spotkaniu. Po prostu musisz wiedzieć, czego chcesz. Po drugie, sobie to zwizualizuj, czyli poczuj, że już to zrobiłeś całym sercem, całym sobą, bo się może okazać, że już na etapie wizualizacji to nie jest twoje.
Że jak sobie wyobrażasz, że właśnie, nie wiem, surfujesz, czy jeździsz na snowboardzie albo gdzieś tam, to czujesz bardziej e, jakąś, jakiś ucisk, czy brak radości, czy sobie wyobrażasz, że mieszkasz na Bali. Niektórzy mają taką fantazję, że się tam przeprowadzę na pół roku. I jak sobie to nawet wyobrażają potem, to mówią, o nie, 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 to ja tam tylko na wakacje. Więc sobie to wyobraź. Potem trzeci punkt to jest bycie uważnym na symbole.
Mhm.
Czyli jak chcesz na Bali wyjechać, to jak ci przejeżdża samochód z reklamą e, fantastyczne wakacje, to zadzwoń do tego biura. Sprawdź, ile cię to będzie kosztować, jakie są warunki. E, albo jak czytasz, że koleżanka właśnie wróciłam z Bali, jest super, no to skontaktuj się z nią, pogadaj z nią. To jest punkt trzeci. Czwarty <laughs> punkt to jest bycie w działaniu. Czyli jak już masz symbole i widzisz znaki, to potem wykonaj jakiś ruch. Właśnie chwyć za ten telefon, pojedź do tego biura, po prostu zrób coś już fizycznie, tak żeby mieć jakąś konkretną informację.
Jakiś ruch musi być.
Jakiś ruch musi być, tak? Bo ten trzeci ruch to jest, że widzisz i wyłapujesz te symbole, a czwarty to jest, że jakby to wykorzystujesz w działaniu.
Mhm.
I piąty to jest mój ulubiony.
No.
Puść. Po prostu nie uzależniaj swojego szczęścia od tego, czy to będziesz mieć, czy nie będziesz mieć. Nie mówię tu o tym, że nic nie robisz w tym konkretnym kontekście, ale że nie robisz sobie takiego psikusa, że mówisz, jeśli pojadę na Bali, to to będzie dobry rok. Nie, po prostu to będzie dobry rok, a jak pojadę na Bali, to to będzie zajebiście dobry rok.
Mm.
Takie uwolnienie, bo czasami też zwróćcie uwagę, że niektóre marzenia nie są nasze. I czasami zawrócenie z tej drogi, tego marzenia jest najlepszą decyzją, bo coś robisz, bo to było moje marzenie.
Bardzo często nie są. No.
Nie wiem, chciałeś skoczyć ze spadochronem, ale w międzyczasie się posunąłeś w wieku o dwadzieścia lat i dzisiaj to już cię nie napawa taką adrenaliną, że serce mocniej bije z radości, tylko zwykłym lękiem, że sobie coś zrobisz i po cholerę masz realizować to marzenie, które było aktualne dwadzieścia lat temu, a dzisiaj już tego nie chcesz, nie jest ci to potrzebne i chcesz tylko odhaczyć po to, żeby się nazywało, że zrealizowałeś.
Mm.
Nie polecam.
Śmiać mi się chce, bo mi się zawsze przypomina, jak sobie kiedyś zapisałam na moim bucket list, że chcę kupić mieszkanie w Hiszpanii, a potem nasza Magda Balcerzak je kupiła i ja jej wykreśliłam z tej listy z radością, chociaż to nie było przeze mnie zrealizowane marzenie, ale to było takie marzenie na zasadzie, okej, to ja już teraz nie potrzebuję tego marzenia, skoro mam kogoś bliskiego, kto to marzenie zrealizował i mogę z tego czerpać.
No właśnie. I teraz na siłę upieranie się, że ja też muszę kupić, jest w zasadzie bez sensu.
Bez sensu.
No dobrze, podzielcie się, jak tam wasze marzenia. Napiszcie nam, co zabieracie. Dzisiaj zapraszamy na naszego Instagrama. Tam się jeszcze trochę pojawi pewnie treści, inspiracji.
Na nasze Instagramy, bo teraz wszyscy zaczną szukać Eleonory w podróży, a my dalej nie założyłyśmy tego konta.
Nie, nie.
Barbara Lech Coach i
Magdalena Daniłoś po prostu. Tak mnie znajdziecie właśnie też na Instagramie.
no właśnie. Poszukajcie, zajrzyjcie też na nasze YouTube, tam się też trochę różnych treści dzieje inspiracyjnych. Może coś spowoduje, że gdzieś Wam się zapali iskierka i będziecie chcieli zrealizować któreś ze swoich marzeń.
A my widzimy się już w Polsce.
Tak, mam nadzieję, że bardzo Was proszę, tam żeby taka pogoda była jak tutaj. Takie trzydzieści pięć stopni ja bym chciała.
To by było, to by było fajne. No.
No, to niech się tak zadzieje. Dziękujemy Wam bardzo.
Witamy Was.
Buziole.